Zadanie pierwsze. Zaznacz poprawne dokończenie zdania. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden nakręcono dwadzieścia sześć odcinków serialu animowanego dla dzieci. Dziwne przygody Koziołka Matołka. Liczba dwadzieścia sześć zapisana znakami rzymskimi to. I mamy cztery odpowiedzi do wyboru. Przypomnijmy sobie, jak zapisywało się liczby w systemie rzymskim. A więc jedynka to była po prostu kreska pionowa. Dwójkę dołączaliśmy drugą kreskę pionową. Trójka to trzy kreski pionowe. Piątka to natomiast literka V. Dziesiątka to natomiast literka X. Natomiast jak się tworzyło liczbę czwórkę na przykład? Od piątki musieliśmy odjąć jeden, czyli jeśli odejmujemy od piątki, to odejmujemy z lewej strony w systemie rzymskim, czyli pięć odjąć jeden daje nam cztery. Jeśli dodajemy, czyli tak jak na przykład dla szóstki, to musimy napisać z prawej strony, czyli to jest literka V, no i jeden, czyli liczba sześć. A więc dwadzieścia sześć powstanie nam z połączenia dwóch liczb, dwadzieścia i sześć. Czyli dwadzieścia, czyli to są dwa iksy i szóstka, jak już żeśmy wcześniej wspominali, V i jeden. Zatem jest to odpowiedź B. Zadanie drugie. Zaznacz poprawną odpowiedź. Kierowca pokonał drogę długości piętnastu kilometrów, jadąc samochodem ze średnią prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Ile czasu zajęło mu pokonanie tej drogi? I mamy natomiast znowu do wyboru cztery warianty odpowiedzi. Jak zadanie wykonać najłatwiej? Wykorzystamy tutaj wzór na drogę, że droga to jest V razy T, gdzie V to jest prędkość, T czas. Co mamy wyznaczyć? Mamy wyznaczyć, ile czasu zajęło mu pokonanie tej drogi, a więc musimy wyznaczyć literkę T. Tak naprawdę musimy przekształcić teraz ten wzór, aby mieć wzór na T, czyli przeszkadza nam ta literka V, bo jeśli pozbędziemy się tej literki V, to będziemy mieć wzór na T. A więc działaniem odwrotnym do mnożenia jest dzielenie, czyli podzielmy stronami przez V. Czyli S dzielone przez V równa się T. Zatem wzór na czas to jest droga dzielona przez prędkość. U nas w naszym przypadku droga wynosiła piętnaście kilometrów, a prędkość pięćdziesiąt kilometrów. A więc wstawmy to. Czyli w liczniku będziemy mieć piętnaście kilometrów, natomiast w mianowniku pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Zauważmy, że kilometry nam się skrócą, zatem czas będzie w godzinach, ponieważ jeden dzielone przez jeden przez h po odwróceniu da nam h. Zatem skróćmy piętnaście i sześćdziesiąt przez pięć. piętnaście podzielić na pięć to trzy, natomiast pięćdziesiąt podzielić na pięć to dziesięć. trzy dziesiąte godziny. Godzina, mamy tu wszystko w minutach. Godzina to sześćdziesiąt minut, czyli trzy dziesiąte razy sześćdziesiąt minut. Możemy zera sobie uprościć. Zatem trzy razy sześć to jest osiemnaście, dzielone na jeden to osiemnaście minut. Zatem jest to odpowiedź D. Zadanie trzecie. Stoisko z owocami otwarte jest codziennie w godzinach ósma trzydzieści, osiemnasta czterdzieści pięć. Ile godzin dziennie jest otwarte to stoisko? A więc policzmy. Od ósmej trzydzieści do dziewiątej trzydzieści jest to jedna godzina. Od dziewiątej trzydzieści do dziesiątej trzydzieści kolejną mamy godzinę. Od dziesiątej trzydzieści do jedenastej trzydzieści mamy godzinę. Od jedenastej trzydzieści do dwunastej trzydzieści godzinę. Od dwunastej trzydzieści, tak możemy cały czas rozpisywać. Natomiast do osiemnastej trzydzieści możemy sobie przyspieszyć te rachunki. To ile mamy godzin? sześć. I teraz od osiemnastej jest czynne od, do osiemnastej czterdzieści pięć, a więc od osiemnastej trzydzieści do osiemnastej czterdzieści pięć to jest piętnaście minut. Czyli ile mamy godzin? Jedna, druga, trzecia, czwarta plus sześć, czyli dziesięć godzin, piętnaście minut. Zatem na pewno odpowiedź A i B nam odpada. Została nam wariant C albo D. Natomiast zauważmy, że mamy odpowiedzi w ułamkach dziesięć i jedna czwarta oraz dziesięć i trzy czwarte. Godziny. Tu wszystko pytanie jest o godziny, czyli piętnaście minut. Musimy wiedzieć, jaka to jest część godziny, a więc piętnaście minut Godzina to sześćdziesiąt minut, czyli godziny. Pytam się, jaka to jest część. Możemy sobie uprościć, bo obie liczby dzielą nam się przez piętnaście. Zatem piętnaście podzielić na piętnaście to jeden, a piętnaście, ile piętnastek nam się mieści w sześćdziesiątce? Albo sześćdziesiąt podzielić, ile to jest na piętnaście? To jest cztery. Czyli piętnaście minut to jest jedna czwarta godziny, a zatem dziesięć i jedna czwarta. Zatem jest to odpowiedź C. Zadanie czwarte. W sklepie ułożono dwadzieścia cztery skrzynki na trzech półkach. Na pierwszej półce ułożono trzy ósme skrzynek, a na drugiej dziesięć skrzynek. Jaką część skrzynek w tym sklepie jest ułożona na trzeciej półce? Czyli mamy trzy półki. Może narysujmy sobie. Co wiemy? Że na pierwszej półce ułożono trzy ósme skrzynek. Co to znaczy trzy ósme? Czyli to jest część z tych dwudziestu czterech skrzynek, wszystkich. Możemy to wyliczyć. Zatem trzy ósme to jest część ze wszystkich, czyli musimy tak naprawdę pomnożyć trzy ósme razy dwadzieścia cztery, czyli trzy ósme razy dwadzieścia cztery pierwsze. Możemy uprościć sobie na krzyż, ponieważ podzielić przez osiem. dwadzieścia osiem podzielić na osiem to jeden, dwadzieścia cztery podzielić na osiem to trzy, trzy razy trzy to dziewięć, jeden razy jeden to jeden, czyli dziewięć podzielić na jeden to dziewięć. A więc na pierwszej półce mamy dziewięć skrzynek. Co wiemy dalej? Na drugiej dziesięć skrzynek, czyli na drugiej mamy dziesięć skrzynek. Ile mamy na trzeciej skrzynek? Razem jest dwadzieścia cztery. No to na pierwszych dwóch to jest dziewięć plus dziesięć, czyli razem dziewiętnaście. Jak wyliczymy na trzeciej półce? No, trzeba odjąć dwadzieścia cztery, odjąć dziewiętnaście. Ile to jest? To jest pięć. pięć skrzynek, tak? Tutaj nas pytają, jaką część skrzynek w tym sklepie ułożono. Czyli część, pytają, zauważmy, że wszędzie jest w mianowniku dwadzieścia cztery, ponieważ to są wszystkie skrzynki. No a ile mamy w liczniku? pięć skrzynek, ponieważ pięć skrzynek jest na trzeciej półce. Zatem jest to odpowiedź A. Zadanie piąte. Zaznacz poprawną odpowiedź. Droga Beaty do sklepu ma długość cztery dziesiąte kilometra. Długość drogi Oli do sklepu stanowi jeden i trzy dziesiąte długości drogi Beaty. Jaką długość ma droga Oli do sklepu?
Zauważmy, że wszystkie powyższe cztery odpowiedzi mają jednostkę metry. Natomiast w poleceniu, w zadaniu konkretnie mamy cztery dziesiąte kilometra. A zatem na początek zamieńmy to cztery dziesiąte kilometra na metry. Jak pamiętamy, jeden kilometr jest to tysiąc metrów. Natomiast pół kilometra to pięćset metrów. A zatem cztery dziesiąte kilometra to jest czterysta metrów. Dobrze, teraz przejdźmy do obliczenia długości drogi Oli do sklepu. Co wiemy? Wiemy, że długość drogi Oli do sklepu stanowi jeden i trzy dziesiąte długości drogi Beaty. A zatem liczymy znowu kolejny raz część jakiejś liczby. A zatem musimy obliczyć, jaką część z tych cztery dziesiąte kilometra stanowi jeden i trzy dziesiąte. A zatem musimy wykonać mnożenie, czyli cztery dziesiąte kilometra musimy pomnożyć razy jeden przecinek trzy, czyli jeden i trzy dziesiąte. Wiemy, że to jest czterysta metrów razy jeden i trzy dziesiąte. Obliczmy to pisemnie. czterysta razy jeden i trzy dziesiąte. trzy razy zero to zero. Tak samo tutaj. trzy razy cztery to dwanaście. jeden razy zero to zero. I jeden razy cztery to cztery. Dodajemy. zero spisujemy. dwa plus zero to dwa. jeden plus cztery to pięć. I jedno miejsce po przecinku musimy spisać, ponieważ mamy jedno miejsce wcześniej, czyli mamy jeden i trzy dziesiąte. Zatem jest to pięćset dwadzieścia metrów, czyli odpowiedź u nas B.